Witam serdecznie w pierwszym wydaniu Szkolnych Wiadomości. Dziś jest poniedziałek, 2 lutego 2009 roku. Od teraz w każdy poniedziałek będziemy przedstawiać Wam skrót wydarzeń z minionego tygodnia oraz prognozę pogody w zupełnie nowej formie. W dzisiejszym wydaniu deklaracje maturalne, koncert w Centrum Kultury i Spotkań Europejskich, a także sonda na temat różnych form spędzania ferii zimowych oraz oczywiście zapowiadana wcześniej pogoda. Zapraszam serdecznie. Do zeszłego piątku maturzyści mogli zmieniać swoje deklaracje maturalne. Po tej dacie informacje tam zawarte nie mogą już ulec zmianie. Teraz nie ma już odwrotu, kochani maturzyści.
Matura zbliża się wielkimi krokami. Kolejnym ważnym terminem dla przystępujących do egzaminu dojrzałości był 7 lutego. Do tego czasu maturzyści musieli podjąć ostateczne decyzje dotyczące zdawanych przez nich przedmiotów oraz ich poziomu. Nie było to łatwe, gdyż ten wybór będzie miał duże znaczenie przy rekrutacji na studia. Dlatego też wiele osób do ostatniej chwili zastanawiało się, czy aby nie zmienić swoich wcześniejszych deklaracji.
Otrzymałam 68 deklaracji ostatecznych. Jeszcze do godziny 15 podejrzewam, że dostarczą mi uczniowie, ale to już będzie kilka.
Jakie przedmioty były najczęściej zmieniane, jakie poziomy?
Znaczy młodzież zmieniała przede wszystkim z poziomu rozszerzonego na poziom podstawowy. Nie wiem, co było przyczyną, ale tak to właśnie wyglądało. Tak samo jak rezygnowała młodzież z przedmiotu dodatkowego.
A jak to wygląda w stosunku do poprzednich lat?
W tym roku naprawdę jest bardzo dużo młodzieży, która dokonała w ogóle zmian. W tamtych latach tego nie było. Było gdzieś tam z 20-30 osób, które zmieniły. Dzisiaj jest 64 czy 5 osób. To już jest porównanie. Dziękuję.
W zeszłą środę, czyli 4 lutego, część uczniów z naszej szkoły była na koncercie w Centrum Kultury i Spotkań Europejskich. Koncert w swej formie był dość niecodzienny. Zapraszam więc na materiał.
4 lutego uczniowie naszego liceum udali się do Centrum Kultury i Spotkań Europejskich na koncert pod tytułem Śpiewane tańce. Utwory takie jak polonez, czardasz, walc, polka i tango wykonali państwo Grażyna i Adam Żakowie. Kolejny koncert zatytułowany Wędrówki muzyczne już za 2 tygodnie.
Czy zobaczymy się dzisiaj na YouTubie? Dziękuję bardzo.
Na koniec zapraszam również na sondę przeprowadzoną przez jednego z naszych dziennikarzy na temat różnych form spędzania ferii zimowych.
Zapytać uczniów naszej szkoły, jak spędzili ferie. Oczekiwaliśmy pozytywnych odpowiedzi. W ogóle oczekiwaliśmy odpowiedzi, ale nie zawsze je dostawaliśmy. Jak się czujesz po powrocie do szkoły? Bardzo źle.
Ty też się czujesz bardzo źle?
Nie, ja się czuję wspaniale.
Ty lubisz się uczyć.
Bardzo, ja kocham się uczyć. Dziękuję.
Powiedz mi, co robiłeś w ferie?
Co ja robiłem w ferie? W ferie byłem na wakacjach.
Gdzie?
Gdzie? Na wsi na przykład, albo też w górach.
Jak się czujesz po powrocie do szkoły?
Dobrze.
A jak spędziłeś ferie?
Też dobrze.
Ale co robiłeś? Co to znaczy dobrze?
Co robiłem? No to ogólnie to byłem w Biogardzie.
No.
I nic nie robiłem. Znaczy no byłem leniwy bardzo.
A teraz oddaję głos mojej koleżance i zapraszam na prognozę pogody.
Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym wydaniu szkolnej prognozy pogody. Aby ułatwić Wam życie, drodzy współuczniowie, postanowiliśmy stworzyć dość niecodzienny program. Jaka pogoda jest, wszyscy wiemy, wystarczy spojrzeć za okno. Większość uczniów interesuje raczej pogoda wewnątrz szkoły. Największe burze mają miejsce zazwyczaj w klasach i związane są z zaskoczeniem pracą klasową. A więc my, aby uchronić Was przed tak nagłymi zmianami atmosferycznymi, przedstawiamy Wam sprawdzianową prognozę pogody. A więc zaczynamy.
Na początek klasy pierwsze. W tym tygodniu tylko klasa pierwsza B może sobie odpocząć i nad nią świecić będzie słońce przez okrągłe 5 dni. Natomiast nad klasą pierwszą C bardzo mocne burzowe chmury, wyładowania we wtorek w sali numer 25, praca klasowa z biologii, a dnia następnego z fizyki. Również z fizyki w czwartek cierpieć będzie klasa pierwsza D. Natomiast klasa pierwsza E we wtorek deszcz odczuwać będzie w klasie od języka angielskiego. Czwartek dla klasy pierwszej F oznaczać będzie burzę z języka polskiego. Czas na klasy drugie. Klasa druga A i druga F spokojnie mogą wygrzewać się w słoneczku. Dla drugiej B okazją do ogromnych wyładowań może być środowy sprawdzian z biologii. Klasa druga E ciepło ubrać powinna się w czwartek na lekcję fizyki. Najbardziej narażona jest na burzę klasa druga D, która we wtorek powinna uważać na angielski, a w piątek na fizykę. Przejdźmy do maturzystów. Nad maturzystami świeci sprawdzianowe słońce, ale zbliżają się maturalne chmury. Klasa trzecia A i trzecia E może spokojnie uczyć się do matury. Klasa trzecia C w czwartek walczyć będzie z matematyczną burzą. Również matematyczne wyładowanie odczuwać będzie we wtorek klasa trzecia B, a także klasa trzecia F. Największy wzrost ciśnienia odczuje klasa trzecia D w czwartek z biologii, a w piątek z matematyki.